Cześć, jestem T Max. Pewnie teraz jesteście zdziwieni, bo... Ała. Też nie tak zaczęliśmy ten odcinek, jak chciałem. Jesteśmy właśnie na anarchiagg2 i zagramy sobie na evencie halloweenowym, ale przede wszystkim, żeby się tam dostać, potrzebuję mieć zapłatę dla tego, który mi tam przytepa. Dlatego musimy sobie zarobić trochę kaski. A żeby zarobić trochę kaski, to musimy znaleźć coś na RTP. Dlatego jesteśmy na RTP. <laughs> I dlatego nagrywam ten odcinek, żeby zabawić się. Dobra, płyniemy sobie powoli, ale płyniemy. Ła! O, coś tam jest. Tam jest jeszcze drzewkarka, czy co? Dajcie zaraz rzucić ślipką. Ej! Co jest? What the hell? Dobra, płyniemy tam sobie jakoś. Fajnie. Dobra, nic tutaj nie mam. Myślałem, że już tak nie wiem. Ciągle, ciągle ten drugi. Otwierałem. Dobra, zejdźmy sobie. Ostrożnie w miarę, bo mamy tylko 4 serca, bo już raz się wywaliłem. Próbując nagrywać ten odcinek. Zwiedźmy sobie to wszystko, bo wygląda to ciekawie. Widać, tutaj były drzewka. Chyba dalej są. To jest farma trzciny, mi się wydaje. Powiem szczerze, nie chcę stracić tego miecza, bo to jest mój jedyny miecz, który kupiłem chyba tam za 40 dolków. To sami widzicie, jak łatwo mnie zabić obecnie. Już nie mówię nawet o graczach, którzy na przykład mogą tutaj przejść, ale też... Dobra. Ła! Przestraszyłem się trochę, bo bałem się, że po prostu źle skoczę i walnę zamiast w wodę w coś, no, śmiertelnego dla mnie. W obecnej sytuacji, że muszę zarobić jakiekolwiek dolary serwerowe. Są drzewa! Są drzewa! Co myślicie? Że będę rąbać te drzewa? Otóż jesteście w dużym błędzie, bo to zrobię. Szkoda mi trochę, że nie mogę tego przyspieszyć, bo nie montuję teraz już tych filmów. O czym pewnie słyszeliście w ostatnim odcinku. Ja potrzebuję sobie na siekierę zarobić, bo jest to trochę upierdliwe ciągle tak z drzewa rąbać niczym. No trochę się średnio chcę tak tym kamiennym. Dobra. Patrzcie, tu jest swim.
No myślałem, że to już będą te siekiery. No i tarcza za 45 dolków, nie? No kogoś tylko... No kogoś tu chyba, no szlak trafił, inaczej mówiąc. Jakieś to drzewko jeszcze jest? Mam tylko 6 drewna. Sklep. Sprzedaż? O, 22 dolarów. Już mam... Jestem ogromnie zdziwiony zmienioną teksturą. Albo to po prostu wynika z wersji, że jest to dobra wersja tej Anarchy G. Jezu, czego? Czego to? No, tych anarchicznych trójzębów. Bo one zmieniły swoją teksturę, jakby ktoś nie wiedział. No bo nie, z czego to wynika? Albo jestem głupi, albo zostałem nowym Einsteinem. Mam nadzieję, że tylko ta druga wersja jest dobra. Podsadziłbym się tam, więc zróbmy sobie deseczki. Zasadźmy sobie te drzewa zaraz. Idzie! Ło! O stary. Przecież trochę jak na jakimś skyblocku, nie? Dosłownie mamy tutaj taką naszą platformę i sobie ją rozbudowujemy. Jestem głupi. Musimy być furiatami w tej grze. Musimy być... Jak tam? Kurde, nic nie powiesz. O! Musimy być... Dalej nie wiem. Więc... Nie. No chodzi mi po prostu o to, żeby być konsekwentni. Musimy być konsekwentni i czekać, aż dostaniemy jabłko, bo jak będziemy mieli jabłko, to jesteśmy uratowani dosłownie. Wiecie, ile jabłka są warte? One są warte fortunę. Dosłownie, za takie jabłka, gdyby one trafiły z każdego liścia, to ja bym z jednego drzewa już miał, no nie wiem, na anarchiczną zbroję jakąś. Na jakiś anarchiczny miecz, łuk. Dosłownie, no, tyle są warte te jabłka. Ja was nie kłamię. O Boże, miałbym was kłamać w sumie. Nawet jeżeli. Dobra, tutaj. Więcej, więcej, więcej temu. Więcej, więcej! Więcej!
Dobra, robimy skok, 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 skok. Ała. Dobra. I też mi się wydaje, że już <laughs> będziemy z tego bogaci. Albo inaczej mówiąc, chciałoby się być bogaty. Ej, coś sobie chyba przypomniałem. Czy to tak działało, że można zrobić taki, wiecie, poczwórny dąb? Czy tam coś w tym stylu? Takie można. Do tego coś mi się takiego wydawało. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. O, mam dirta. I czy tak będzie działało? Cyk. Przydaje, że tak można. Aczkolwiek nie jestem pewien. To chyba trzeba mączką kostną, to czekajcie. Aha, bo nie ma żadnej na rynku. Dobrze jest. Zobaczcie, po ile chodzą te straszliwe dynie z tego eventu. O! Mączka kostna. Po 240 dolarów? 300. No Jezu, po 240? No chyba żart. Dobra. Jeżeli chcecie drugą część z tej Anarchii GG, to zostawcie łapkę w górę. A ja się z wami żegnam. Pa!